Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Nowy rok, nowe studio. Mam nadzieję, że światło udało mi się dobrze ustawić, że będzie to ładnie i schludnie wyglądało. To, od czego chciałbym jeszcze zacząć, ponieważ zawsze zapominam o tym we vlogach, we vlogach tripowych. Zachęcam Was bardzo serdecznie do subskrybowania kanału i zostawienia łapki w górę. Moi drodzy, pierwszy vlog, jaki chciałbym poświęcić w serii Subiektywnie w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym czwartym, to zaległa rzecz z roku poprzedniego, dwa tysiące dwudziestego trzeciego. A mianowicie chciałbym Wam powiedzieć kilka zdań, moją opinię na temat roweru Dartmoor e-Thunderbird. Dlaczego Dartmoor? To jest to, co rok wcześniej, jeszcze zanim nabyłem Dartmoora, chciałem zrobić z Levo, czyli zwiększyć mu skok. Wiecie, po czterech latach już się nudzą pewne rzeczy, chce się zwiększyć, zupgrade'ować rower, więc Levo nie zniosło geometrii, kiedy, geometria Levo nie zniosła amortyzatora sto siedemdziesiąt milimetrów i wtedy zacząłem już szukać czegoś podobnego, troszkę nowocześniejszego, ale nie diametralnie innego. Jak dobrze wiecie, malety zdominowały rynek, rynek. Ja wówczas chciałem mieć coś dwadzieścia dziewięć dwadzieścia dziewięć. Padło właśnie na Dartmoora e-Thunderbird, przy czym jedyny minus, jaki tutaj był, to bateria sześćset trzydzieści watogodzin. Do tego przejdziemy później. Na razie porozmawiamy ogólnie o rowerze, o jego geometrii. E, przy czym jeszcze zaznaczę, geometria wiadomo się nie zmieni, natomiast cały rower będę opowiadał Wam o secie, jaki mam, który mm, bardzo różni się od setu, e, który jest fabrycznie wypuszczany z, z Velo. Jest on dosyć mocno doposażony, ten rower, także jakby nie można tu porównać jeden do jednego, aczkolwiek komponenty zastosowane w moim rowerze to są komponenty, które sądzę, że Was zaciekawią i zaciekawi Was ich praca i to, co się wysypało, to, co się spięło po sezonie użytkowania. Dartmoor e-Thunderbird, geometria. Geometria, tak jak powiedziałem to wcześniej w filmie rozpoczynającym, już z samych tabelek widać, że ten rower będzie jeździł przyzwoicie. Ta geometria jest stonowana, to nie była właśnie rewolucja, a ewolucja Levo i tutaj jakby się nie pomyliłem. Zawieszenie z przodu sto siedemdziesiąt milimetrów, z tyłu sto sześćdziesiąt, w dodatku na sprężynie. Zawieszenie czterozawiasowe, które działa naprawdę bardzo dobrze. Ono się lekko progresuje pod koniec, natomiast działa tak jak każdy czterozawias, czyli buja na podjazdach, przy czym nam jest to niepotrzebne. W elektrykach ta strata, te miliwaty, które tracicie na podjazdach, przy tym zawieszeniu jest sprawą drugorzędną, to może bujać. Ważniejsze są zjazdy, żeby tego zawieszenia nie, nie blokowało na zjazdach podczas hamowania. Jeżeli chodzi o te główne parametry ramy, tutaj ten płastszy kąt główki, zwiększona baza kół, która automatycznie się wydłuża przez ten, przez ten kąt główki. Wszystko po to, żeby zmieścić te sto siedemdziesiąt milimetrów amortyzatora z przodu. Rower ewidentnie przy większych prędkościach nabiera stabilności. O wiele lepiej się prowadzi przy większych prędkościach. Jest to jeden do jednego odczuwalne w porównaniu z Levo drugiej generacji. Także tutaj jest to również na duży plus. Mi się zjeżdżało na tym rowerze o wiele, o wiele lepiej. Sam, sama wielkość ramy, przydałby się jeszcze troszkę większy rozmiar. Ja mam sto osiemdziesiąt sześć centymetrów wzrostu i ten rower był ok, natomiast chętnie przymierzyłbym się po prostu jeszcze do większego roweru. Możliwość schowania bardzo głębokiej sztycy. Słuchajcie, przy moim wzroście sto osiemdziesiąt sześć centymetrów ja wsadziłem dwieście dziesiąt sztycę, skok dropera. Spokojnie weszłaby jeszcze dwieście czterdzieści na długość. Tam jest naprawdę w cudzysłowie oczywiście nieograniczona możliwość wsadzenia sztycy do podsiodłówki, także jest to na duży, duży plus. Ostatnia rzecz, jaką odnośnie ramy bym chciał powiedzieć tutaj, to estetyka wykonania. Byłem zaskoczony, bardzo pozytywnie zaskoczony wysoką jakością wykonania tej ramy. Same te zaślepki gumowe, gdzie przewody są poprowadzone wewnętrznie, gdzie one wchodzą, wychodzą. Jakość materiału malowania jest tutaj naprawdę bez zastrzeżeń. Sam wygląd ramy również moim zdaniem, w mojej opinii jest spójny. Tylny trójkąt, górne widełki tylnego trójkąta ładnie zbiegają się z górną rurą. Co ważne, link, który łączy tylne widełki z damperem, jest dosyć krótki, jest tak skrzętnie zaprojektowany. Plus, co ważne i co mi się bardzo tutaj w tym rowerze podoba, damper jest poprowadzony z prosto, równolegle do dolnej rury. Daje to bardzo pozytywnie, odbiera się wizualnie, ponieważ y, kiedy ten damper jest przesunięty mm, dolną lub górną, gdzieś tam nie jest prostopadle do tej osi, zaburza się taka harmonia tego roweru. W tym przypadku mi się to bardzo podoba i to jest moja subiektywna opinia. No wiadomo, sto procent karbon, przód, tył. Czuć po całe dwadzieścia trzy kilo mi wyszedł cały rower, chyba bez paru gram. Taki uzbrojony, w pełni gotowy do jazdy, tak więc jest to rama, jest to waga jakby bardzo dobra jak na elektryka. Co dalej? Moi drodzy, jak już jesteśmy przy ramie, w ramie wmontowany jest silnik i bateria. I moja opinia o silniku E P osiem. Nie jest to porównanie, zaznaczam, nie jest to absolutnie porównanie, może troszkę w jednym zdaniu nawiążę do Brose i do Boscha, natomiast jest to opinia o silniku E P osiem. To, co jakby wymaga zauważenia, to jest to zupełnie inna charakterystyka pracy tego silnika. Dlaczego? Ponieważ ten silnik jakby zarówno Bosch, jak i Brose, kiedy skończycie pedałować, on jeszcze wyciąga takie pół sekundy, może nie całą sekundę, jeszcze wyciąga, daje wam pełną moc na, na koła, natomiast tutaj w Shimano on jest odłączany zaraz i momentalnie przestajecie pedałować, wyłącza się wspomaganie. I w pierwszych momentach, kilometrach, kiedy wcześniej się długo jeździło na innym silniku, na innej charakterystyce, jest to takie odczuwalne. Bardzo szybko się o tym zapomina i bardzo szybko się do tego przyzwyczaja. Także jest to cecha tego silnika, na pewno nie jest to minus tego silnika. Cicha praca przeciętna. Tutaj nie jest super cicha, super głośna, jest to, jest to lekkie wycie. Te poprzednie silniki miały jakiś tam problem z tym głośną pracą, tutaj tego jakby nie zauważyłem. Co więcej, W przypadku tego modelu dokładnie, ponieważ da się to rozbudować, minimalizm. Tutaj jest tylko jedna manetka, plus minus, bez żadnych diodek na kierownicy. Bardzo mi się to podoba. To, czego mi brakuje, to troszkę precyzyjniejszy poziom baterii. Brak tego. Tam są tylko dwie kropki. Da się oczywiście to rozwinąć, rozbudować, dokupując ten telewizorek, sterowanie do Shimano. Natomiast w tym wypadku, w tym Dartmoorze tego nie ma. Pod koniec sezonu, kiedy zacząłem się bawić, kiedy byłem na testach Boscha, zaczęło mi brakować po prostu większej ilości parametrów, aczkolwiek tutaj znowu, że tak powiem, ukłon, ponieważ ukłon w stronę Garmina w zasadzie, ponieważ kiedy podepniecie sobie Garmina do, do, do systemu, połączycie go z silnikiem, wtedy te wszystkie współrzędne macie na wyświetlaczu kadencję, macie nawet włożone przez siebie waty, macie pełen, pełną statystykę tego, co się dzieje w waszym rowerze, co wydajecie, co daje motor. Kolejny plus tego silnika to on jest w ogóle lekki, on jest bardzo lekki, przepraszam, tu macie wagę, zapomniałem jego masy, w każdym razie jest on na, wiecie, na ichniejsze czasy, czyli kiedy on wchodził w porównaniu z Boschem i chyba nawet teraz jest on jeden, jednym z lżejszych silników pełnoprawnych, oczywiście mówię, w pełnej mocy do montowanych w e-bike'ach. Kolejna rzecz, która tutaj bardzo mi się podoba, wzorowo, podkreślam, wzorowo działający walk assist. W przypadku Speca i Brose jest to całkowita katastrofa i on bardziej przeszkadza ten walk, aniżeli pomaga. W przypadku Boscha on działał dobrze, natomiast w przypadku Shimano E P osiem jest to wzór działania walk assist. Ten rower możecie się na nim powiesić i tyle, ile macie gripu w oponie, tyle ten rower was po prostu wytarga do góry. Także jest to na duży, duży plus, szczególnie podczas eksploracji, wypraw. Każdy, kto się kiedyś targał pod górę stromą, gdzie nie ma szans wyjechać, a jeszcze da się prowadzić, każdy wie, że jest to bardzo, bardzo pomagają, wspomagające wyprawę. Aplikacja. Aplikacja jest bardzo przejrzysta i intuicyjna. Można ustawić dwa profile, można ustawić kilka parametrów wspomagania, asystę, moc wspomagania, procent dołączania się, można zrobić dwa profile. Ja tak, my tak robiliśmy, kiedy jechaliśmy eksplorować, kiedy jechaliśmy na wyprawy, dawałem profil eksploracja, tam były mniejsze nastawy. Kiedy jechaliśmy na przykład na wtorkowe lapsy, wówczas hulaj dusza piekła nie ma, mm, turbo było chyba na osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent, przy czym tutaj drastycznie spadały zasięgi. Zasięgi, moi drodzy, zasięg na tym silniku i może tutaj już płynnie przechodzimy do baterii sześćset trzydzieści watogodzin. To, co udało nam się maksymalnie uzyskać, to dwa tysiące trzysta metrów w pionie, około pięćdziesiąt pięć kilometrów. Jeżdżąc po okolicy Bielska, taki syntetyczny test, było troszkę wspomagania łokiem, było troszkę podjeżdżania na eko, było podjeżdżanie na turbo. Taki ogólny, mieszany test wykazał dwa tysiące trzysta metrów, pięćdziesiąt pięć kilometrów. Na jakich nastawach? O to, to już odsyłam Was do vloga właśnie o zasięgu, ponieważ to jest cały vlog, więc nie będę go tutaj, że tak powiem, przytaczał.
Sama bateria, słuchajcie, ona jest bardzo skrzętnie i ładnie schowana w ramie, jest na kluczyk wyciągana. Naprawdę to, to jest bardzo estetycznie schowane. W zestawie dostajecie do tej baterii ładowarkę dwuamperową. Tutaj no niestety trzeba kupić tą mocniejszą, ta dwuamperowa, znaczy według uznania oczywiście, tylko ta dwuamperowa ładuje Wam baterię w ciągu chyba dziewięciu lub jedenastu nawet godzin od zera do pełna, także jest to duży czas. Są oczywiście ładowarki na rynku większe, które Wam zrobią to w szybszym czasie. Co jeszcze jest tutaj chyba też jakby nie wadą, a jakby cechą tego, tej baterii po jej zdemontowaniu, o ile jeżeli ona jest zamontowana w rowerze, podłączacie wtyczkę do roweru. W przypadku, to w przypadku zdemontowania tej baterii musicie mieć adapter osobny. Tutaj w Dartmoorze jest do, dodawany do kompletu, natomiast no, musicie go, gdzieś jedziecie, jeśli chcecie, decydujecie się na wyciągnięcie baterii, musicie go po prostu wozić ze sobą i ewentualnie tą baterię ładować. Dwa minusy, które mam obiekcje do tego silnika i baterii, układu, nazwijmy to ten układ, to pierwsze to, to rozsławione stukanie, które się wydobywa z silnika. Początkowo mi to nie przeszkadzało, w sensie takim pierwsze wrażenie, nie wiecie co się dzieje, co wam stuka, czy to tuleja na damperze, czy koło może, albo przednia ośka niedokręcona, tylna ośka niedokręcona, coś stuka, potem okej, to jest silnik, przy czym z czasem to denerwuje, ponieważ jak to, jeśli ten rower jest w miarę, że tak powiem, na początku sezonu, wiadomo, że temu nic nie dolega, natomiast z czasem biegnięcia sezonu czasem jest to takie dezorientujące. Także, że tak powiem, efekt ten akustyczny, jest to czujnik w ogóle siły momentu obrotowego danego na korbę. Tam jest, tam jest luz, który właśnie generuje ten hałas. A drugi to <clears throat> to, co mi się podoba w Boschu i w Brose, czyli wtyczka w ramie. Jeżeli chcecie załadować baterię, kiedy ona jest zamontowana przez, jakby przez ramę, brakuje w tej wtyczce magnesiku, który przytroczy, jakby to jest, to jest ten klik taki, że ta wtyczka się nie porusza. Kiedy jechaliśmy na przykład vanem i ładowałem baterię w samochodzie, wiecie, tam to jest tak, że wrzucicie rower i wrzucam to potem jakieś walizki, a nawet jeżeli jesteście gdzieś, doładowujecie gdziekolwiek rower, to jest gdzieś możecie przyhaczyć, przesunąć tą, tą wtyczkę, wówczas odłącza się ładowanie, także to jest takie jakby ładowanie specjalnej troski. To mi się tutaj nie podoba, aczkolwiek biorąc ogrom plusów tego silnika do minusów, jest to moim zdaniem te dwa minusy mogą być uznane, hmm, są do zniesienia, o może w ten sposób. Także ja tutaj silnik E P osiem oceniam na bardzo dobrze. Jakby nie mam tutaj większych zastrzeżeń.
I tak jak to zawsze też powtarzam, to nie jest tak, że jest Shimano E P osiem, długo, długo nic i potem dopiero, nie wiem, Bosch, Brose, Yamaha. Moim zdaniem na chwilę obecną producenci bardzo wyrównali stawkę i każdy producent oczywiście ma swoje plusy, minusy, jednak ja bym to wrzucił jakby w sferę niuansów i, i cech tych silników, aniżeli jakieś drastyczne różnice. Także ja tutaj również Shimano jakby jak najbardziej w czubie, jak najbardziej na równi z wszystkimi innymi systemami. Nie można tu wyróżnić jakby mm, faworyta. I tyle, moi drodzy. Dobrze, skoro już mamy, skoro już mamy ramę, skoro już mamy baterię załatwioną, przejdźmy jeszcze do, przejdźmy teraz może do zawieszenia. Dwa sezony jeżdżenia na RockShox Zeb. Moim zdaniem Zeb to jest taki game changer troszkę, jeśli chodzi o RockShoxa i powrót do starego, dobrego RockShoxa. Tutaj w tym przypadku był to Zeb Ultimate, czyli najwyższy model z najwyższym tłumikiem, który, który był montowany w tych, w tych amortyzatorach w RockShoxach w ogóle. Tak więc mamy tam szybką, wolną kompresję, odbicie, sprężynę z powiększoną komorą, buttercupy, no wszystko, wszystko co widzicie w tym marketingowym, że tak powiem, w marketingowej litanii, wszystko tam jest zamontowane i to naprawdę działa. Jest to amortyzator bardzo dobry, bardzo sztywny, działający bardzo płynnie i ja tutaj nie mam zastrzeżeń. Co mamy z tyłu? Z tyłu wleciał doświadczalnie X-Fusion H trzy C R C P. Jest to damper budżetowy, tak to nazwijmy, w porównaniu z tam, chociaż jest on już prawie w cenie w RockShoxa, także troszkę tańszy, także też tutaj nie można mówić o jakimś przestrzale cenowym. Przy czym chciałem to, tego po prostu spróbować. Nie wiem, czy jest to kwestia po prostu pracy sprężyny, która wiem, że już zachorowałem na sprężynę, nie chcę przechodzić już na, nie chcę mieć zawieszenia powietrznego w rowerze. Waga. Moi drodzy, cały komplet waży, damper plus sprężyna waży siedemset dwadzieścia gram. To jest raptem kilkadziesiąt gram więcej niż powietrzny Fox Float X, bodajże tak się to nazywa. Jest on dwieście gram lżejszy od sprężynowego RockShoxa, także tutaj waga jest naprawdę na duży plus i tutaj możecie mieć praktycznie rzecz biorąc sprężynę w nieco większej, nieco większej wadze niż powietrze, a praca będzie naprawdę, naprawdę e, no to jest, że tak powiem, game changer. Zdecydowanie. Sam w połączeniu z tym czterozawiasem, który jest naprawdę czułym zawieszeniem, to jest to, co mówiłem, że to zawieszenie pływa na podjazdach, aczkolwiek ja wychodzę z założenia, że nawet kiedy podjeżdżam, to to ma tłumić, to ma pracować, to ma pochłaniać te nierówności. Silnik ma moc, zapas mocy silnika, tak więc tutaj jakby się nie obawiam. Tak więc tutaj jest to naprawdę bardzo dobre połączenie, a jeżeli na przykład macie, nie wiem, bo też się tak zdarza, dwudziestokilometrowy, trzydziestokilometrowy podjazd, po prostu sobie go blokujecie na, na, albo na platformę, włączacie sobie platformę na jeden z trzech stopni i wtedy nie macie strat na tym zawieszeniu. Co dalej? Napęd. Ten konwencjonalny napęd, przechodzimy do konwencjonalnego napędu. Słuchajcie, tutaj zacząłem przygodę z też doświadczalnie, bo chciałem troszkę zbić tą wagę. Kaseta Garbaruka, jest ona lekka, trzysta pięćdziesiąt siedem, trzysta pięćdziesiąt gram bez paru.
Także sto gram lżejsza od najcięższego G X-a. Jest to trzysta pięćdziesiąt gram, to jest chyba waga zbliżona do X X jeden, czyli kasety, która jest praktycznie dwukrotnie droższa. No mi się ta kaseta po stu kilometrach odkręciła i nie ryzykowałem dalej, to było przed Transalpem. Zdemontowałem ją, Karolina na niej przejeździła cały sezon, dopiero pod koniec sezonu się odkręciła, przy czym dokręciliśmy ją i działa bez najmniejszego, dojechała do końca sezonu bez najmniejszego problemu. Tak więc mm, nie, że tak powiem, nie wieszam psa, psów na, na tym, na tym sprzęcie, po prostu uważam, że ten, ten sprzęt nie nadaje się do końca do e-bike'ów, gdzie te, zresztą sam producent to podkreśla i w zasadzie trzeba, należałoby od tego zacząć, że to nie jest kaseta do e-bike'ów, to jest kaseta po prostu do analogów, gdzie te moce przekazywane na kasetę jest, są, są dużo, dużo mniejsze statystycznie, może tak, bo wiadomo, że wiecie, są przecinaki z X-em, z setkami watów w, w nogach i też mogą, jest, są, są w stanie tą kasetę, że tak powiem, gdzieś tam przeciorać. E, tak więc jeśli chodzi o kasetę, sama zębatka, zarówno jak, jak i Karolina mieliśmy, mieliśmy z przodu zębatki również Garbaruka, zębatki przeżyły, także tutaj do zębatki przedniej nie mam najmniejszego zastrzeżenia. I X S to jest absolutny game changer. Tu jeśli ktoś raz przeszedł na elektryczną przerzutkę, domyślam się, że nie wróci, że nie wróci do konwencjonalnych linek. Oczywiście już, że tak powiem, mm, ase-, nie asekuracyjnie, tylko domyślam się, że już jest cena, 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 tak? Moi drodzy, cena, ale za tą ceną idzie jakość. Ja, jeśli chodzi o SRAMa, urwałem go chyba hak, z, trzy razy zerwałem hak, z czego raz e, urwałem szprychy, urwałem wózek, to było z Jankiem Kilińskim, kiedy byliśmy w Alpach Julijskich, to był jeden z tych trzech razy. E, I moi drodzy, co nastąpiło? Po prostu wymieniałem wózek. Z Garbaruka miałem jeszcze jakieś tam zapasowe, także z Garbaruka wsadziłem też wózek. E, I ta przerzutka jeździła. Korpus był cały prosty, tak więc... A i śrubę jeszcze wymieniłem montującą, ponieważ też gdzieś tam się zgięła. I tu, moi drodzy, właśnie to jest to, co kupujecie za tą cenę, czyli ta przerzutka, powiem, że dostanie w pierdziel, ona przeżywa, jesteście w stanie ją jakby naprawić, nie musicie kupować nowej, możecie ją naprawić i ten korpus cały, te, te lemniskaty, nie wiem, czy to można tak nazwać, ten układ lemniskatowy, wóz, nie wózka, tylko korpusu przerzutki zostaje cały i jest on naprawdę bardzo dobrze wykonany. Co do samej pracy, ten micro adjustment, adjusting z aplikacji, kiedy dostosowujecie sobie te na, na kliki, dostosowujecie sobie przerzutkę do kasety, jest naprawdę genialny i działa to fenomenalnie. Także tutaj bardzo, bardzo duża, duży plus dla tego systemu. Sama bateria. Bateria wystarczyła nam na pięć dni, mi, na pięć dni Transalpu. Asekuracyjnie, jeżeli jeżdżę tutaj po, po okolicy, co drugi, pomimo że nie świeci się czerwona lampka, co drugi wypad, po prostu ją doładowuję po prostu w, w razie W. Minusy, ładowarka. Ładowarka to jest osobne akcesorium, niby nieduże, niby duże, ale To jest jeszcze pół biedy, że tak powiem. To, co mi się bardzo nie podoba, to kabel. Kabel jest to ten stary mini U S B, nie U S B C. I teraz ja jadąc na wyprawę, e, mając ze sobą kabel U S B C, na chwilę obecną mamy, że tak powiem, w podstawowym e, wyposażeniu kabli. E, trzeba brać jeden kabelek, mikro, e, mini U S B i po prostu, żeby, żeby on po prostu pasował do tej ładowarki, co jest e, może detal, ale pff, mi się to nie podoba. Powinno być to albo U S B C, albo wręcz zrobić tak, żeby baterię da się bezpośrednio ładować, albo z przerzutki do przerzutki dołożyć parę gram i żeby to się dało ładować. Zrobić to po prostu jakkolwiek inaczej. To mi się nie podoba. Kolejna rzecz. Hamulce. Święte i kultowe Magury, moi drodzy. Magury M T siedem Pro. I tutaj totalny fuck up, jeśli chodzi o te hamulce. Już wam mówię dlaczego. Generalnie... Mm, bo tu na pewno się też, bo może niektórzy lubią te hamulce, ja też je lubiłem. E, klamka, trajektoria, czy jak mówi młodzież, feeling klamki, genialny. Po prostu ta klamka jest bardzo dobrze wyprofilowana, bardzo fajnie ten karbon chropowaty, czy to jest tam jakiś pochodna karbonu, bardzo, bardzo dobrze, bardzo dobrze się tym po prostu hamuje. Potężna moc hamowania, cztery tłoczki, duży, duży zacisk, kuty w dodatku, jest odlewany, jest to monolit, to nie jest skręcany zacisk. Kolejna sprawa, cztery tłoczki, one miały za zadanie jakby rozkładać osobno tą siłę hamowania, plus sprawy, jak się mogę domyślać, wentylacyjne, żeby była lepsza wentylacja pomiędzy, pomiędzy tymi powierzchniami hamowania. Bardzo dobra modulacja, pomimo tej bardzo ogromnej siły hamowania, bardzo dobra modulacja. Jednym palcem z, no co tu więcej mówić, bardzo dobra modulacja. I to, co przekreśliło i spowodowało, że wyrzuciłem te hamulce, zaprojektować hamulec i tarczę do tego hamulca to nie jest takie, wiecie, wy-, wysmarowanie, nie wiem, posta na Instagramie, nie jest to tam dziesięć minut, to jest jakaś tam praca inżynierów zespołu. I tutaj właśnie te cztery klocki, o których wspomniałem, moim zdaniem to była przyczyna, bo ja miałem te tarcze, kupiłem cały set, hamulce plus fabrycznie dedykowane do tego tarcze, ten, te najwyższego, z najwyższego mm, pułapu, czyli te osadzone na aluminiowym pająku. Niektórzy mówią, że to pływające, nie są pływające w żadnym wypadku te tarcze, nie myl, nie mylcie pojęć, nie dajcie się wkręcać. I moi drodzy, te cztery klocki spowodowały, że one mają dosyć małą powierzchnię, są jakby wiotkie na, u, u podstawy tłoczka. E, jak jest jeden klocek na cztery tłoczki, no to wiadomo, że ta powierzchnia jest troszkę więcej i go mniej kantuje. E, Tutaj moim zdaniem nacięcia na tarczy były na tyle duże, że te klocki po prostu przy hamowaniu wpadały, troszeczkę minimalnie wpadały w te otwory tarczy i powodowały tarkę. To tarkę, która naprawdę była bardzo mocno odczuwalna, to amortyzator pracował przód-tył i to zdyskwalifikowało, bo to było bardzo no słabe było to takie odczucie, nie wiedzieliśmy, znaczy wiadomo było, co się dzieje, ale bardzo to mi to przeszkadzało, mnie to wkurzało w jeździe, nie było tej płynności, kiedy macie moc do hamowania, chcecie, żeby wam rower hamował, a nie jeszcze, żeby amortyzator, poza tym wiadomo, wpływa to moim zdaniem, wpływa to na pracę amortyzatora, kiedy go wam szarpie przód, tył. Także tutaj to zdyskwalifikowało po prostu te hamulce.
Jest go ciężko ustawić potem. Dobra, czyli wynalazki. A poza tym te tarcze tak trzeszczą, tak ee, ociera, dziwne są. Są mega grube, generalnie wylatują, wylatują z roweru.
Wydając dwa i pół tysiąca na komplet, dwa i pół tysiąca złotych na komplet hamulcy, które mają być bardzo dobrym produktem, w zasadzie dostajecie niedopracowany produkt. Oczywiście możecie powiedzieć, dlaczego było kupić galfery, nie wiem, jakiekolwiek inne tarcze. Nie, ja kupuję flagowy produkt i oczekuję flagowego, bezproblemowego działania. Gdzieś dowiedziałem się, wyczytałem, bo zacząłem czytać, czy to jest powszechne, czy to mi, ja, ja coś robię źle. Jest to powszechne działanie tych hamulców. Producent tłumaczy się, wiecie, ci, którym zależy, żeby to się sprzedawało, tłumaczą się tym, a że te hamulce wymagają precyzyjnego, precyzyjnej regulacji. Jestem w stanie się tym zgodzić, przy czym ja nie mam na to czasu. Ja mam, wymieniam klocki, wiadomo, trzeba zdemontować, albo nie wiem, co wypada coś, że muszę zdemontować ten zacisk, ja chcę go założyć, podstawową regulację, czyli zacisnąć klocki na tarczy, zakręcić, puścić i ten hamulec ma działać. I, i na tym się kończy moja regulacja hamulcu. Ja nie mam zamiaru z jakimiś, nie wiem, dystansami układać tego, tego hamulca. To ma być plug and play, zakładasz i to działa. Kolejna rzecz, koła. Koła tutaj postawiłem wspólnie z firmą, z firmą Lemon Bike, która złożyła dla mnie te koła. Miała wagą, priorytetem była waga i wytrzymałość pośrednia, taka, że tak powiem, wypadowa tego wszystkiego. Tutaj komplet kół tysiąc osiemset gram. Także ciężko jest w ogóle tą wartość przeskoczyć, przeskoczyć karbonowym setom. Obręcz tutaj była Z T R Flow M K cztery, nowa obręcz asymetryczna z niskim kołnierzem, znanym z Z T R-ów. Piasta D T trzysta pięćdziesiąt, dwadzieścia osiem szprych, straight pulle szprychy, szprychy Sapim Race. I powiem Wam szczerze, jeżdżę, teraz jeździłem drugi sezon, do następnego roweru również w-, wlatują te koła i ja tutaj nie mam nic do zarzucenia. Kiedy wspominałem o przerzutce, kiedyś przerzutka się wciągnęła w szprychy, dosyć mocno zmasakrowała ten wózek, wówczas tam dwie szprychy się pogięły, jednak nie urwały, ale nie dało się za bardzo z nimi co zrobić, więc to była jedyna jakby defekt tej, tej obręczy. Natomiast, tak jak mówię, tysiąc osiemset gram przy moich stu pięciu kilogramach netto, że tak powiem, czyli sto dziesięć sto dwanaście kilogramach, dają bez problemu w ciężkim rowerze, dają bez problemu radę. Zaznaczę jeszcze, że są to pełnowymiarowe koła enduro, czyli to taka jakby powszechna, powszechny standard trzydzieści milimetrów wewnętrznej, wewnętrznej szerokości felgi jest zachowane, także jest to normalna, pełnoprawna felga do enduro, nie bez, jakby zdrowo odchudzona w ten sposób. Opony. Jak wiecie, bardzo byłem zadowolony z Butcherów T dziewięć, w mieszance T dziewięć i dalej jestem. Znaczy uważam, że są to bardzo dobre opony, jeżeli szukacie dobrych opon, jak wiecie z odcinku o oponach, wtedy ja zaczynałem testować te, te, te Butchery. Jest to bardzo dobra opona. Przy czym tutaj zawsze gdzieś mi z tyłu głowy chodziło, żeby s-, sprawdzić Continentala. Na koniec roku wleciały Continentale i tutaj również jakby bez przykrych zaskoczeń opona bardzo dobra. W Kryptotal, Argotal wleciał, Kryptotal tył, Argotal naprzód. Bardzo mocny bieżnik, mieszanka soft, oplot enduro, mieszanka super soft oczywiście jest, przy czym tak się zastanowiłem, czy w zasadzie jest mi to tak potrzebne do końca ta, ta mieszanka super soft, może na jesień, gdy kiedy macie pewne warunki mokre, może tak, natomiast w przypadku jazdy takiej mieszanej, moim zdaniem mieszanka soft jest w zupełności wystarczająca, oplot enduro z tyłu na wkładce, z przodu bez wkładki również wytrzymał końcówkę sezonu i te opony spisały się bardzo dobre. Bardzo duży, agresywny, mięsisty bieżnik, bardzo dobrze wpijał się w ściółki, także no tutaj te opony przeskakują na pewno do następnego roweru. Chyba wszystko, kurczę. Tak podsumowując, reasumując może, moi drodzy, bardzo dobry rower, rower uniwersalny, tak bym go nazwał, w setowym, że tak powiem, sprzedawanym przez Velosecie na trzydziestce ósemce z przodu, z tyłu Float X bodajże jest wsadzony, koła setowe Dartmoora, ciężkie, ale mocne, także za dwadzieścia siedem tysięcy macie endurówkę, na którą wsiadacie i jedziecie. Bateria sześćset trzydzieści, oczywiście, że siedemset pięćdziesiąt jest lepsza i pozwala na większe zasięgi, natomiast jeżeli chcecie, nie chcecie robić ultra wypraw, to, a zresztą ultra, no co zależy, co jest ultra wyprawą. Nam się udało zrobić dwa tysiące trzysta przewyższenia i pięćdziesiąt pięć kilometrów, więc sądzę, że to też nie jest, to, to jest bardzo dobry wynik jak na, jak na taką baterię, ponieważ ten silnik jest jakby mało prądożerny, jest bardzo oszczędny w swoim w zużyciu energii, także wszystko jest ok. Geometria stonowana, w mojej opinii jest to bardzo dobry rower. Dlaczego zmieniam? Powiem to tu i chciałbym uciąć wszelkie, że tak powiem, wszelkie domysły i piętrowe teorie spiskowe. Moi drodzy, po prostu mam ochotę na rewolucję. To, co w przypadku tego roweru miałem ochotę na ewolucję, mam ochotę na rewolucję. Chcę zobaczyć, z czym się je malet, wirtualne zawieszenie, do którego miałem uraz po jeżdżeniu kiedyś na Nomadzie dwójce, e, zintegrowana bateria. Czy to się zepnie, czy ma to sens? E, tak więc to po prostu bardziej chodzi o to, ja chcę to sprawdzić. E, Chcę to sprawdzić, przekażę Wam po sezonie jazdy na moim następnym rowerze na pewno opinię merytoryczną i obiektywną. Subiektywną, sorry, subiektywną, bo obiektywnej, wiecie, Własne zdanie nie jest obiektywne. E, tak więc tutaj po prostu miałem ochotę na coś z drugiego, z przeciwnego bieguna rowerowego świadka. Tak więc to wszystko na dzisiaj, moi drodzy. Jeżeli macie pytania, piszcie w komentarzach. Zachęcam Was do tego bardzo serdecznie. E, subskrybujcie kanał, jeżeli macie ochotę, wspierajcie, jeżeli chcecie dodatkowych treści. A na dzisiaj to wszystko. Do następnego. Cześć!